Pokazujemy nasze wideo do oglądania. A jeśli chcesz podejść do naszego planu i tego projektu, na przykład pomoc w produkcji apartamentów lub zajmowanie pobytów, S M S-y wykuwające klientów i oferujące wycieczki mieszkaniowe i zakwaterowanie. Coś podobnego do biur podróży, ale z domu przez inzernet. Robienie reklam i wysyłanie S M S-ów na WhatsApp. Apartamenty w pobliżu Sylwii poprzez AIR B N B otrzymuje klientów na zakwaterowanie. Lubin, Poska, Praga, Pilzno, Czechy, Ratyzbona, Niemcy, Saint Galen, Szwajcaria. Apartamenty w pobliżu Sylwii, firma w przygotowaniu, Financial Optim Investment and Housing Developer spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.